Witamy w Warszawie w piękny deszczowy dzień. E, naszym gościem dzisiaj jest Wojciech Sosnowski, czyli...
A tak po nazwisku od razu, tak? Tak, tak mnie podeszliś, ta. No dobra, Wojtek Sokół z tej strony, bardzo mi przyjemnie.
Będę brał cię, wał cię, cię, ehe.
Gdzie? Nie? A-a.
Wojtek, gdzie znajdujemy się, co się tutaj wydarzyło?
Yy, tu się <laughs> wydarzyło za dużo, żeby wam to opowiedzieć. Ale generalnie tam widzisz, masz miejscowych, masz miejscowych, proszę pokaż tam miejscowych. Wszystkiego dobrego! I tu się wychowałem, to jest to podwórko, na którym wyrosłem. Mieszkałem tam, później tam, generalnie w różnych miejscach. E, tutaj właśnie pierwsze puszki przywożone jeszcze ze Związku Radzieckiego przemycali e, pierwsze farby w sprayach, bo w Polsce nie było dostępnych żadnych innych. I tutaj rozpracowywaliśmy końcówki, na przykład jakie się nadają z dezodorantów, trzeba było przemontowywać, bo historia jest taka, że te, które były w tych ruskich farbach, od razu się zatykały momentalnie, po prostu po pierwszym psiknięciu, więc pierwsze fat capy, jak zakładaliśmy jakieś końcówki z pianek do golenia, się okazywało nagle, że to wiesz, tak robi w ogóle taką krechę. Więc wiesz, tutaj ta, ta brama ma dużo ten, niestety jak widzicie wszystko już jest k***a pozamykane, o tak, tak to w dzisiejszych czasach wygląda. Za naszych czasów nic nie było zamknięte, wszędzie można było wejść.
Na fliperach mam wszystkie rekordy. Jak ktoś się dzieli, to tylko forty forty.
Tu, Wojtek, tworzyliście pierwsze swoje bity?
No wiesz co, no tak, znaczy, wiesz, tutaj przede wszystkim siedzieliśmy na ławce i czerpaliśmy stąd inspiracje i powstawały pierwsze jakby pomysły na teksty. E, tutaj przyjeżdżali chłopaki z Ursynowa do mnie, jak, jak, jak Zip Skład powstawał, ja jeździłem też do nich, mo, tam też moglibyśmy się wybrać, ale to dosyć daleko, pada, nie wiem czy będziemy jechać taki kawał, ale może to jeszcze zobaczymy. E, w każdym razie tutaj naprawdę na tych ławkach działy się różne ciekawe rzeczy, były imprezy takie całonocne, po prostu po trzydzieści pięć osób, który, na których działo się różno, różnych, dużo różnych ciekawych rzeczy. Tam, proszę bardzo, suszą się prania i tam, gdzie się suszy pranie jedno, to również kiedyś miałem okazję mieszkać. Eee, Z tego co wiem, mieszka tam teraz taki spoko gość.
A to, drodzy moi, tutaj, tam jest klatka, na której mieszkałem e, przez kilkanaście lat. I to jest tak naprawdę największe moje wspomnienie stąd.
Mogę przedawkować życie, co prowadzi do śmierci. Mogę skończyć samotny, choć się będę bardzo starał. Mogę, idąc szczęśliwy, wpaść pod koła Jaguara. Mogę się
Tu bardzo proszę, bo domofon mój był inny. Jak widać, tu jest jeszcze ślad po nim. O, w murze był większy, miał metalowe guziki i bardzo głośno k***a, rzęził.
Nie bój się zmiany na lepsze. Sandkal, W W O.
Człowiek zdominowany jest przez zło, atmosfera wojny.
Tu mamy z kolei, gdzie chciałem was też koniecznie zaprowadzić, bo to jest jedno z miejsc, które e, bardzo często odwiedzaliśmy. Jest to bar mleczny prasowy i proponuję, chodźmy tam coś przekąsić. Panie niezmiennie te same od kiedy pamiętam, chyba że no, nie byłem już pół roku, więc może coś się zmieniło, a zaraz zobaczymy. Ale przede wszystkim polecam waszej uwadze jadłospis, o którym nawet w kawałku Uderz Puchara miałem okazję, proszę ja was zarapować, tylko coś się troszkę zmieniło, ale Mastermind został, czyli tablica y, tak zwana paździerzowa w dziurki jest cały czas.
Chcę jakiegoś mielonego zjeść. Na każdym kroku tylko chińskie kebab, ale mleczny bar jest. Paździerz w dziurki to menu, cena w nim na czopek tkwi. Lubię ten mastermind, mówię ci. Ktoś zamawia kluski z cukrem razy trzy, gestykulując, jakby grał w Nintendo Wii. Jem i idę, miasto przypomina mi jakieś sny. Jest niedziela.
System jest taki, widelec jest aluminiowy, plastikowy nóż, kotlet mielony, buraczki i ziemniaczki. Polecam serdecznie, bar prasowy.
To słaba, jak polski komentator w Pro Evo sześć, więc dawaj. To tysiące absurdów, to setki powodów, to jedno.
Drink bar ulica Wspólna, to jest naprawdę, tutaj się bardzo dużo wydarzyło ciekawych rzeczy. Tam jest właściciel, yy, który próbuje się ukryć przed nami. Yy, zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Na sufitach. To jest zasługa yy, właścicielki. Ona zawsze miała duszę artystyczną i dekorowała ten lokal. W każdym razie jest to miejsce, gdzie naprawdę yy, siedzieliśmy sobie całą ekipą. Tutaj zobaczcie, dużo miejsca nie ma. Tu jest bar. I to jest takie naprawdę bardzo rodzinne miejsce, które prowadzi właśnie Jolka. I mówiło się o tym miejscu zawsze drink bar u Joli. No jest to kawał historii, naprawdę serdecznie, jeśli ktoś interesuje się tymi rzeczami, które my robiliśmy i chciałby z naszym szlakiem przemierzyć Warszawę, no to nie może nie odwiedzić tego miejsca. Tu się naprawdę zaczęło wszystko. Pierwsze teksty były pisane, już pytałeś się wtedy na podwórku, czy, gdzie były pisane. Były pisane przy tym lub przy tym stoliku gdzieś, wiesz. Jeszcze pamiętam, tu stał fortepian kiedyś.
To tysiące absurdów, to Setki powodów to jedna komedia, więc uderz w puchara.
Na zakończenie, drodzy widzowie, mam dla was yy, zagadkę i będą nagrody z powodu zagadki. Z powodu właśnie rozwiązania zagadki. Otóż zagadka brzmi następująco. Jakich sztućców używa się w barze mlecznym pod tytułem Prasowy? To jest bardzo ważne pytanie. Kto nie oglądał, ten nie będzie wiedział. Hm. Więc trzeba obejrzeć uważnie filmik z Sokołem i jego korzeniami, żeby znać odpowiedź. A to y, takie rzeczy wam y, tu jesteśmy w stanie przekazać. Ja tam to podpisałem, czyli niestety pobazgrane macie egzemplarze, ale może też będą ładnie grać. Y, Sokół Pono to jest ta płyta druga, która jest y, mniej znana niż ta pierwsza, o ta. Y, wiem, że te okładki są podobne, ale jak widać to nie to samo. I to jest ta pierwsza, taka bardziej elektroniczna, to jest płyta taka naprawdę bardzo fajna, hip-hopowa, uduchowiona, yy, więc ona jest też do zdobycia. W W O, druga płyta, najbardziej chyba znana nasza płyta we własnej osobie, yy, ta, z której pochodzą Damy Radę, Nie bój się zmian na lepsze i tak dalej, i tak dalej. A to są takie unikaty, które yy, mają wartość kolekcjonerską, bo są to single w aucie, ale tu jest bardzo dużo ciekawych różnych remiksów, w tym nawet rockowe remiksy tego kawałka. Tak jak mówię, nie na sprzedaż, tylko wersja kolekcjonerska.
Nie poczuwaj się. Uderz w puchara.